Witam Państwa serdecznie. Dzień dobry. Gościmy dzisiaj w gospodarstwie sadowniczym u pana Marka Winsztala w Sosnowie, niedaleko Puław. Pan Marek prowadzi gospodarstwo razem z żoną i z coraz większym udziałem synów.
Dokładnie.
To można pozazdrościć, proszę Państwa, w dzisiejszych czasach. Gospodarstwo same jabłonie, tak?
E, tak.
dwadzieścia hektarów, jak na razie jeszcze bez nawadniania. Proszę Państwa, dlaczego dziś się tu spotykamy? Bo sad nie jest jakiś wybitny, cudowny, nie ma tu jakichś super nowoczesnych technologii. Natomiast są takie elementy, które chcielibyśmy Państwu pokazać. Jedną z ciekawostek, którą w tym roku może wielu sadowników zainteresować, to jest temat ochrony. Bo ja w tym sadzie, jak przeszliśmy się najpierw na spacer, to znalazłem raptem dwa jabłka z parchem. I to w odmianie Ligol i w takim zagęszczeniu, gdzie wydawało się, że w tym roku to tam obowiązkowo powinien być parch, a jest naprawdę czyściutko i tak jak pan Marek wcześniej powiedział, po prostu trzeba sobie zadać trochę trudu i poszukać, żeby znaleźć tego parcha. Zresztą to, co znaleźliśmy, to były pojedyncze plamki zaleczone już y, suche, więc parch w tym sadzie nie stanowi y, problemu.
Dokładnie.
Druga sprawa, którą chcieliśmy poruszyć, to jest temat dokarmiania. To, co jest stosowane w tym gospodarstwie już od kilku lat naszej współpracy. Przed kwitnieniem, kwitnienie, po kwitnieniu, a najbardziej chciałbym Państwu zwrócić uwagę na temat dokarmiania wapniem, bo też jest zupełnie inne niż w innych gospodarstwach. Panie Marku, zaczniemy najpierw może od tego, jakie odmiany są w starszym sadzie, ile lat mają najstarsze kwatery?
No, najstarsze kwatery to już tak dwadzieścia lat i to jest Gala Ligol, część szampiona. E, na M dwadzieścia sześć, tak.
Na M dwadzieścia sześć,
E, jest trochę młodszy jest też Golden, też na M dwadzieścia sześć. No kwatera szampiona też młodszego, no ale to dalej było dwadzieścia sześć jeszcze, ale w, te, w tej chwili już ta Gala Brookfield, która jest sadzona i
czyli Gala Mast zastępowana jest galą Brookfield.
Brook, Brookfield i Ligol, no ten zwykły Ligol zastępowany jest Ligolem czerwonym, też na, na M dziewięć.
Czyli Gala Brookfield, czerwony Ligol, też na M dziewięć już, tak?
Mhm.
Widziałem kwaterę Red Deliciousa, będzie jeszcze Red Delicious powiększany
Być może w momencie, kiedy się okaże, że kwatera akurat tam jest Retina Prince, tam jest kilka rzędów takich starszych i na, i na dwadzieścia sześć, to pewnie za kilka lat się okaże, że może tam się Red Deliciousa dosadzi w to miejsce.
do wymiany. A z nowych odmian, z nowości jeszcze widziałem, ma pan odmianę klubową, bo należy pan do Stryjnosad.
Tak, grupa Stryjnosad. Mamy w, w grupie odmianę klubową Magic Star.
I to są nowe nasadzenia, roczne, świeże i, i z zeszłego roku.
Świeże. Tak, ubieg, wiosna ubiegłego roku, wiosna tego roku.
Jeśli chodzi o temat ochrony, od tego może zaczniemy. Na początku zabiegi miedziowe trzykrotnie, w tym miedź max, miedź siedemset.
Trzy razy. siedemset, dokładnie.
Później połączenie miedzi z delanem przed kwitnieniem i do kwitnienia jak często były te zabiegi robione?
Przed kwitnieniem. Mhm. Do kwitnienia to tak w granicach siedmiu dni.
Raz się zdarzyło, że był deszcz, tak, i
Do kwit... E, tak, tak. Raz było tak, że w zasadzie to była przerwa cztery dni, no bo spadło czterdzieści siedem litrów.
więc delan był po prostu poprawiony po, po czterech dniach.
Delan był, zmy-, Delan był, na pewno był Delan zmyty, bo, bo ten deszcz spadł w ciągu trzech godzin, także nie ma, nie ma takiej możliwości, żeby go nie zmyło.
Oczywiście. I do kwitnienia praktycznie na starcie miedź, później delan i w kwitnienie były dwa zabiegi łączone, delan plus S D H I.
Tak, dokładnie.
Delan najpierw był z Fontelisem i później
Z Fontelisem. Delas, Delan plus Serkadis.
plus Serkadis. Po kwitnieniu
Po kwitnieniu był jeszcze z, ze dwa razy Delan, może dany. Tak, dwa razy Delan. I, i już wzrost zawiązków to Kaptan.
przestawie, przestawienie się na kaptan.
Tak.
I kaptan raz na siedem dni, co tydzień?
Co tydzień.
Dobrze. Tu jako jeszcze dorzucimy, żeby było pełne uzupełnienie przed kwitnieniem, dwukrotnie jeszcze nazwijmy to dokarmianie preparatem siarkowym.
Tak.
I teraz jeszcze węglan był stosowany, czy jeszcze nie był?
Nie, jeszcze nie był.
Jeszcze nie był, nie było potrzeby.
Nie było potrzeby. Myślę, że teraz w tym momencie już ewentualnie przejdę na węglan, ale to, to te zabiegi będę robił już, nie wiem, co dwa, trzy tygodnie.
Fajnie, dobrze. Były troszeczkę przymrozki, widzieliśmy obrączki na niektórych jabłkach poprzymrozkowe.
Były.
Jak jest z plonowaniem odmian w tym roku? Bo Ajdaryt widziałem tak średnio, nie za bardzo.
Mhm.
Jonagoldy w zależności od kwatery najlepiej chyba Rubinstar wygląda.
Dokładnie.
Rubinstar. Proszę popatrzeć. Można powiedzieć, że jak na takie drzewka to wręcz oblepiony. Proszę Państwa, tak szybko przeliczyłem. Około sto pięćdziesiąt jabłek na drzewie. Tu jest mniej więcej metr dwadzieścia drzewo od drzewa, czyli ilość jest naprawdę taka, można powiedzieć, że idealna. Plon będzie bardzo ładny. Jeszcze widać, że się jabłka różnicują, jeszcze się troszeczkę posypią, ale pomimo tego, że kwaterka ma dwadzieścia lat i wiadomo, ma duże problemy z chorobami kory i drewna, co w tym wieku jest wręcz obowiązkowe na tej odmianie, to jednak Wydajność tej gali jest świetna, więc ona jeszcze parę lat na pewno pociągnie. Ale już w młodszych kwaterach nie Gala Mast, tylko Brookfield. Po sąsiedzku przejdziemy do Ligola. Tak samo, dwadzieścia lat. Ligol na M dwadzieścia sześć, dwadzieścia lat. W tej zielonej masie oczywiście te zielone owoce nikną, ale popatrzmy, odsłońmy. Tego jest zatrzęsienie, to będą rekordy plenności. W ogóle nie przerzedzane i wydaje się, że te drzewa sobie z tym świetnie poradzą. Zaznaczam, tutaj nie było w ogóle regalisu stosowanego. I to, co mnie w tym Ligolu najbardziej zaskoczyło, to, że nawet tutaj nie ma parcha. Przeszedłem, znalazłem jedno, później drugie gdzieś jabłuszko, ale to ewenementy, to trzeba naprawdę szukać. Czysto, bez parcha. Proszę Państwa, ostatnia kwaterka, którą chcieliśmy pokazać, to jest Golden. Panie Marku, ile on ma lat?
Yy, ósmy rok.
Ósmy rok. Metr dwadzieścia i jest około dwieście jabłek na drzewie, czyli jest znacznie za dużo. Było delikatne przerzedzanie, to była mieszanka benzyloadeniny z kwasem alfa-naftylooctowym, ale mieszanka była zbyt delikatna. Wydawało się, że będzie tego jabłka dużo mniej.
Że wystarczy. Dużo mniej.
Zatrzymało się bardzo dużo. Całe szczęście, szczęście, że jest czyste, zdrowe, ale teraz trzeba popracować nad wielkością. W tej kwaterze proponujemy zastosowanie Expando i tutaj myślę, że będą dwie dawki. Dwie, ale duże, po pięć litrów na hektar i obie dawki będą jeszcze wzmocnione KingLife C A N, KingLife CAN w dawce dwa, maksymalnie dwa i pół kilo na hektar. I myślę, że takie dwa strzały, ale konkretne, mocne, wystarczą. A później, później zobaczymy, jaki będzie efekt i czy trzeba będzie jeszcze dalej to wspomagać. Nie chcielibyśmy rozpędzić za bardzo siły wzrostu całych drzew. Widać, że pędy zakończyły już w większości wzrost. Jeszcze tylko gdzieniegdzie są wierzchołki takie jasnozielone. To nie jest dobre, bo tam się później mszyce pojawiają. Ten sad się zaczyna już wyciszać, więc teraz pracujemy nad wielkością jabłka. Expando dwukrotnie w dużych dawkach po pięć litrów plus KingLife CAN.
No i mam nadzieję, że to przyniesie fajny efekt. Więc ochrona nie jakaś cudowna, normalne standardy i nie jakieś bardzo duże zagęszczenie.
Mhm.
Tygodniowe odstępy to takie, rzekłbym, jak na ten sezon wręcz odważne. A jednak
No tygodniowe po kwitnieniu.
po kwitnieniu.
Po kwitnieniu.
Bo przed kwitnieniem...
Przed kwitnieniem to było zwykle około pięciu, sześciu dni to już maksymalnie. To zdarzało się cztery, tak mówiłem.
Mhm. No dobrze. To teraz drugi temat, temat odżywiania. Przed kwitnieniem był stosowany CALFOMYTH jeden raz.
Dokładnie.
Był MAGIC P STAR, ale to już jeden raz po kwitnieniu.
Po kwitnieniu.
Przed kwitnieniem z aminokwasów był raz stosowany NutriGreen w pełnej dawce.
NutriGreen. Mhm.
Później przed samym kwitnieniem był jeszcze raz Great V G.
Great. Tak.
Dlaczego zmiana była na Great?
No, chodzi o pszczoły.
Otóż właśnie, ponieważ NutriGreen jest aminokwasem pochodzenia odzwierzęcego, niestety ma nieprzyjemny zapach, który na kilka dni potrafi odstraszyć pszczoły. I te dwa trzy dni odstraszenia pszczół mogą być później decydujące, bo pszczoły jak znajdą sobie lepsze miejsce, no to już później są wierne, pilnują tego swojego dobrego miejsca. Więc przed samym kwitnieniem Great V G.
No i on w połączeniu z Algarenem oczywiście wtedy był.
No i właśnie, Algaren. Algaren trzykrotnie. Raz przed kwitnieniem, raz w kwitnienie i raz po kwitnieniu.
Tak. I po kwitnieniu.
Z wyjątkiem Jonagolda, gdzie był jeszcze czwarty, czwarty zabieg, ale tam nie było przerzedzania robionego.
Cztery razy. Dokładnie.
I to była górna dawka za każdym razem, dwa litry na hektar.
Tak. Dwa litry na hektar.
Z Algarenem w tym gospodarstwie mamy takie doświadczenia, że jeśli się zrobi po kwitnieniu dwa razy, to praktycznie nie trzeba przerzedzania robić.
Późne przerzedzanie to najpóźniejsze takie, tak? Gdzie te, te wiązki mają osiemnaście, dwadzieścia cztery, można było się pokusić. No ja się pokusiłem w tym roku, tak, w tym Rubinstarze i, i się okazuje, że niepotrzebnie.
Benzyladeniną rozważamy EXPANDO i na pewno będzie pewnie tutaj zastosowane w Goldenie, bo tego Goldena jest bardzo dużo.
W Goldenie. W Goldenie, tak.
Temat wapnia. Po kwitnieniu zaczyna się mniej wie-, praktycznie równo co tydzień mieszanka Green Mix, czyli magnes mikroelementy, CALGREEN i dodatek Great V G.
Mhm. Greata, dokładnie.
I tak praktycznie przez cały, całą resztę sezonu, aż do samych zbiorów. Nie do końca, bo w pewnym momencie jest, Green Mix jest wyłączony.
Mm, nie do końca. Jest wyłączony Green Mix. Green Mix idzie gdzieś w granicach sześć siedem razy
Razem z CalGreenem i Greatem.
z Calgreenem i Greatem, a później tylko CALGREEN.
A później tylko sam CALGREEN już do, do, reszt-, do końca sezonu.
Sam. Już, i, i już wtedy też bez, bez Greata, bez aminokwasu już później.
Dobrze. Tą mieszankę stosuje pan takie, takie dokarmianie wapniem już trzeci czy czwarty rok?
Chyba czwarty, czwarty sezon.
Czwarty sezon. Jak w tym czasie Mógłby pan się odnieść do tematu e, gorzkiej plamistości podskórnej, czy występowania później oparzelizny, tak zwanej czekolady w przechowalnictwie?
No, w, w ostatnich trzech poprzednich sezonach nie było problemu z, z oparzelizną, z tą czekoladą i, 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 i z gorzką podskórną. Wiadomo, e, gdzieś jakieś pojedyncze tam tej, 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 czy myślę, że to bardziej szara pleśń gdzieś zrobiła też, robiła swoje, ale, ale z, z gorzką, z gorzką mniej. Nie występowały te, te, te plamy gorzkiej i z oparzelizną też nie było problemu.
Pomimo tego, że to są sady na M dwadzieścia sześć, o której wiemy, że gorzej przewodzi wapń. Dobrze, to jeszcze takie jedno pytanie wapniowe, które pozwolę sobie zadać, bo niektórzy twierdzą, że, ta, że tak się nie da. Ile razy w sezonie stosuje pan chlorek wapnia?
Chlorek wapnia? W ogóle.
Można? Bez chlorku?
W ogóle.
Czyli można zrobić sam mrówczan bez chlorku. Można stosować inne formy wapnia, nie chlorek, i mieć naprawdę dobre efekty, nie mieć problemu ani z jędrnością, ani z trwałością, z gorzką plamistością podskórną.
No dlaczego nie, nie chlorek? No, po prostu ja w którym kiedyś stosowałem chlorek, ale to zawsze trzeba było czekać, bo temperatura, bo gorąco, bo późno w nocy, koniecznie ciepła woda. Tu w zasadzie jak zabraknie tej wody, nawet jak się zimnej gdzieś tam doleje i, i, i pojedzie tym, to wiadomo, że nie w temperaturze, nie w słońcu dwadzieścia osiem, ale, ale te dwadzieścia cztery stopnie, gdzie już słonko zachodzi bez żadnego problemu. Nic się nie dzieje, nie ma żadnej fitotoksyczności, nie ma, nie ma żadnych oparzeń, żadnych uszkodzeń.
Proszę Państwa, dziękujemy panu Markowi za to, że zechciał nam nas przyjąć, poświęcić nam czas. A ja Państwu powiem, czego najbardziej zazdroszczę panu Markowi w tym roku. Na pewno jest do pozazdroszczenia czystość sadu.
Hmm, udało się.
To nie ulega wątpliwości.
Udało się.
Ta ilość jabłek na tych drzewach też jest naprawdę super, ale tak szczerze mówiąc, ja panu najbardziej zazdroszczę tego, że pan ma komu przekazać gospodarstwo.
Następców. Tak.
To w dzisiejszych czasach bezcenne. Gratuluję, dziękuję serdecznie.
Dziękuję również.
Proszę Państwa, zapraszamy do następnych odcinków. Dziękujemy.